Jak się masz, Sampson?
Zostaw mnie. Nic nie zrobiłem.
Ty mały śmieciu, nic nie zrobiłeś?
Nie pozwól jej, proszę. Błagam, błagam! Jezu, Claire, o co ci kurwa chodzi? Nie zabiłem twojego starego.
Zamknij ryj!
Twój mąż sam się zabił do kurwy nędzy! Wypuść mnie stąd!
Już się nie wykręcisz.
O czym on mówi?
Co za różnica? Myśli, że wygada sobie życie.
Nie! Nie pozwól jej! Nie zabiłem jej męża!
Powiedziałam, żebyś zamknął ryj!
Zaczekaj, Claire. Chcę to usłyszeć.
Po co?
Co masz do powiedzenia, Sampson?
Jej facet próbował wyprzedzić mnie przed metą, ale stracił panowanie za kółkiem.
Zepchnąłeś nas!
Nawet jeśli to takie są kurwa zasady! Nie złamałem reguł!
To prawda? Twój mąż zginął zgodnie z regułami gry?
A jaka to różnica, Wi? Ten skurwysyn go zabił. Musi zapłacić.
Czego ty ode mnie chcesz? Sama zabijasz, jak każdy!
Claire, twój mąż zginął zgodnie z regułami.
Kochałam go, Wi. Kochałam go bardziej niż życie. Mam teraz wypuścić tego... Mam go teraz, kurwa, wypuścić? Tego oczekujesz?
Dobra, po prostu to zakończ.
Żegnaj, dupku.
Co? Nie! Twój dzień nie był taki święty jak dziś.
Chodźmy już stąd, Wi, proszę.
Ta. To już po wszystkim, co?
Na to wygląda.
Jaki był twój mąż?
Lubił sobie pospać z rana. Pomału zapominam. Boję się, że całkiem go zapomnę.
To, co najważniejsze, zostanie. Wiesz, miłość.
Co?
W porządku, Claire?
A co?
Wyglądasz na przybitą.
Nie jestem przybita. Prawdę mówiąc, niczego nie czuję.
Nie martw się, będzie lepiej.
Z czym?
No wiesz, ze wszystkim. Ruszysz przed siebie.
W tej chwili jedyne miejsce, do którego chcę ruszyć, to mój barek.
Nie chciałabyś kiedyś tego powtórzyć? Mam na myśli wyścigi ze mną.
Nie, Wi. W zasadzie to nie zamierzam się już nigdy ścigać.
W ogóle?
W ogóle. To było coś naszego. Należało do mnie i Dina. Z tobą chodziło tylko o dorwanie Sampsona.